Po weekendzie Och Karol 2 przyszedł czas na kolejną polską komedię. Zapraszam do obejrzenia relacji z konferencji prasowej z wojny żeńsko-męskiej Łukasza Palkowskiego.
Ja występuję w roli producenta i dystrybutora, także może tylko kilka suchych faktów. Mianowicie film wejdzie szeroko do kin 25 lutego. Planujemy około 150 kopii wprowadzić do kin w całej Polsce. Publiczność będzie również mogła obejrzeć na dosłownie pojedynczych seansach film w weekend walentynkowy.
O czym jest film? Nie mam bladego wyobrażenia. To nam powiedzą widzowie.
Rozumiem. To rzeczywiście była odpowiedź godna mojego skomplikowanego pytania. Ten film z jednej strony wyśmiewa stereotypy, czy walczy ze stereotypami, z drugiej też w paru momentach stereotypy zdaje się utrwala, no bo jest tam postać ciemnoskórego mężczyzny, a jak jest ciemnoskóry mężczyzna, no to jest założenie, że od razu musi być też stosownie wyposażony przez naturę. Więc pytanie, czy to jest film, który kontestuje, czy film, który utrwala? No, pan reżyser teraz się nie wykpi tak łatwo.
Tak łatwo się nie wyłkam. Raczej kontestuję. Oczywiście jest kilka momentów, tak jak wspomniałeś o tym naszego czarnoskórego przyjaciela Akiego, gdzie wydawało nam się to po prostu zabawne. Natomiast generalnie celem było kontestowanie rzeczywistości, to znaczy bardzo krytyczne podejście do konsumpcjonizmu, stworzenie groteski na temat mediów, generalnie tego, co nas otacza. I no, chodziło o opowiedzenie historii drogi bohaterki od takiego A poprzez B z powrotem do A, to znaczy odkrywanie tego, co nas otacza od samego początku, ale znajdujemy to dopiero po tym, jak przejdziemy określoną drogę.
Czyli to jest taka trochę współczesna bajka o Kopciuszku, który jednak nie chce zostać księżniczką. A czy to jest inaczej? Czy łatwiej się pracuje z siostrą, czy trudniej?
Bardzo przyjemnie mi się pracowało z siostrą, dlatego że my się przyjaźnimy, więc to była bardzo przyjemna praca. Do tego Sonia jest fajną aktorką.
A nie udzielała ci irytujących rad pod tytułem młoda, wiesz, weź się prostuj albo
Udzielała mi. Cały czas mi udzielała. Wyprostuj się, nie jedz, nie pal. No.
Rozumiem, że dziennikarze zawsze są chłodni i się powstrzymują.
uważnie oglądają.
Natomiast ja stwierdziłam, że już nie powinnam grać w filmie i operatora, którego nie ma, bym zabiła za zdjęcia, które mi zrobił. Bardzo mi się podobały dziewczyny Bohosiewiczówny, bardzo mi się podobał ten dystans, którego nabrał pan Tomasz Kammel do samego siebie i dał się tak świetnie...
Krzysztof Ibisz, ale do Kammela podobny, także łatwo się pomylić.
Tak, dał się świetnie poprowadzić Krzysio Ibisz, Kammel czy Marcin Prokop, whatever.
No wszystko jedna liga.
Ibisz grał pana prawdopodobnie.
No tak, napatrzył się i chciał też zabłysnąć. Wojtek się przed każdą premierą bardzo denerwuje. To mi wyznał.
No tak, już mam.
Wyznał mi prywatnie i przepraszam, że zdradzam nasze tajemnice, ale czy ta rola, którą zagrałeś w Wojnie żeńsko-męskiej, to był twój pierwszy raz w tej roli?
Jako gej?
Tak.
Nie, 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 już wcześniej zagrałem w Niani u Jurka Bogajewicza i u Dominika Matwiejczyka z Związku na Odległość.
No właśnie.
Każda rola jest inna i jakby nie traktuję tego, że jak gej to będzie to samo. P rzeczywiście był dziwnym, dziwnym człowiekiem i fajna przygoda było, tak powiem, pracować nad tą postacią.
Ale pytam cię o to zupełnie bez sarkazmu w podtekście, bo wielu aktorów, prawdziwych mężczyzn tak zwanych, jak sami o sobie chcieliby myśleć, boi się zagrać takiej roli, boi się wystawienia na pewnego rodzaju śmieszność. Ty się nie obawiasz.
Nie, nie mam z tym problemu. No taka praca.
Teraz oddaję Państwu głos, jeżeli macie ochotę zapytać o coś obecną tu ekipę, to to jest Państwa czas.
To nie jest komedia, to jest patologia na ekranie. I tutaj pytanie do producenta, czy chce zrujnować cały dorobek swojego życia i swojej firmy.
Nie boję się, tak jak powiedziałem, to jest gambling. Zależało mi, żeby zrobić film komercyjny, ale jednak żeby, i tak jest po pewnych testowych screeningach, ludzie ze względu na swoje wykształcenie, charakter śmieją się na tym filmie z zupełnie innych rzeczy. Ale w momencie, kiedy zarobimy pieniądze, wtedy są przyjemności. I wtedy jest Biała Wstążka, wtedy jest Miasto Gniewu, wtedy jest Brokeback Mountain. Filmy, które niestety dzisiaj w tym małym kraju nigdy by nie zarobiły pieniędzy na utrzymanie przynajmniej moich pracowników.
Komedia składa się z dwóch zasadniczych elementów, to znaczy musi być postać traktowana na serio, która jest widziana à rebours, no i powinny być gegi. Tutaj jednego i drugiego nie było, a żałuję, bo temat jest ciekawy i można z tego coś wyciągnąć. Myślę, że nie wszyscy się muszą ze mną zgadzać, więc proszę bardzo.
No i miałem wrażenie, że potraktowaliśmy przede wszystkim postać. Rzeczywiście co do obecności gagów zgadzam się, że nie ma ich za wielu, ja nie przepadam za nimi, ale miałem wrażenie, że potraktowaliśmy postać dość serio.
Film bardzo mi się podobał w całej rozciągłości. Mam pytanie, czy to, że obsadziliście Państwo niektóre postaci, jak to się mówi, as himself, to znaczy podpisane były z imienia i z nazwiska w nieco innych rolach niż pełnią w realnym życiu, czy to był zabieg Jakoś w pełni świadomy, czy to był, jak tutaj powiedział przedmówca, gag?
Raczej żart. Raczej żart. Większość tych przypadków była zrobiona całkowicie świadomie.
Czasami się bawiliśmy i po aferze zadzwoniłem do Weroniki i zapytałem się, czy zagrasz sukę. Powiedziała z przyjemnością.
Właśnie to mi się w tym filmie podoba, że jest tutaj wiele takich nawiązań i przypominam, film jest dla widza inteligentnego, to nie jest dla przeciętnego zjadacza tabloidów, tylko dla kogoś, kto troszeczkę się orientuje, co w tym polskim showbiznesie piszczy.
Nie zdradzę chyba wielkiej tajemnicy, Mariuszu, jak powiem, że trochę chcieliście wsadzić kij w mrowisko tym filmem, żeby on, znowu użyję truizmu, nie przeszedł bez echa.
Taki był nasz zamiar z Łukaszem. Po prostu taki był pomysł. Powiedziałem, że książka była trudna do sfilmowania, bardzo trudna do sfilmowania. Natomiast to były kompromisy pewne, ponieważ wielu, wielu rzeczy i wątków z książki nie mogliśmy zawrzeć w 100-minutowym filmie.
Pana zamiarem było nakręcenie filmu dla widzów czy odbiorców mediów kolorowych, portali internetowych, plotkarskich, widzów show telewizyjnych niezbyt wyrafinowanych, czy wręcz przeciwnie, czyli czy pan próbował ich ośmieszyć?
Nie wydaje mi się, żebyśmy ich ośmieszali. Jakby bardziej staraliśmy się ośmieszyć czasy, w jakich żyjemy. Tak naprawdę, gdzie rzeczywiście jakby wszystko, jakby cała kultura bardzo mocno się degraduje, jakby to nasze spojrzenie na telewizję, na media. Wydawało nam się, że jakby zrobimy tego rodzaju może dość śmieszny komentarz do rzeczywistości, która nas otacza.
Paulina Koziejowska, portal Gadu Gadu. No mam takie pytanie, czy był problem z obsadzeniem pana Krzysztofa Ibisza, czy od razu zgodził się, żeby wystąpić w filmie?
Od razu.
Wręcz przeciwnie.
Czyli zabiegał pan Krzysztof bardziej?
Nie to, że zabiegał, ale to do niego się zwróciliśmy i jakby to chyba nawet nie podlega jakimś szczególnym negocjacjom. Jemu się to bardzo podobało, a też jakby powiedział o tym, że bardzo podobała mu się okazja tak naprawdę pośmiania się z samego siebie. I naprawdę byliśmy bardzo zaskoczeni jego podejściem do tej materii.
Jego gest filmowy zamierzam wykorzystać w swoich najbliższych wystąpieniach telewizyjnych.
To było śmieszne.
Mam jeszcze prośbę o odpowiedź na pytanie o te efekty specjalne, które były użyte bardzo sensownie. Nie chcę tutaj wymieniać polskich filmów, gdzie one były takimi fajerwerkami, takimi kwiatkami do kożucha. Czy to było bardzo kosztowne?
W filmie jest około 300 efektów specjalnych. W żadnym polskim filmie nie było tylu efektów. Nie było to kosztowne, ale było bardzo pracochłonne. Znowu też, nie wiem, Państwo jak gdyby nie pytacie, ale w cudzysłowie efektem specjalnym, i to też było wyzwanie w filmie, przeobrażenie Soni.
Z zaniedbanej, mało atrakcyjnej kobiety na gwiazdę. I to też Państwo ocenicie, czy nam się to udało. Bo film miał tylko 31 dni zdjęciowych. I w grę nie wchodziły hollywoodzkie zwyczaje, czyli treningi. Było kilka treningów, natomiast w Hollywood zupełnie inaczej to robią. Zależało nam na naprawdę dobrym aktorstwie i myślę, że w tym filmie jest pomysł i myślę, że widzowie będą mieli frajdę, ale może się mylę, nikt. Zobaczymy.
Bardzo dziękujemy.